Cześć, witam Was w Małych Podróżach Polaków. Dzisiaj Koskowa Góra 867. Idziemy z Bogdanówki. Przewyższenie 256 metrów. Chyba będzie tylko tam trasa 2,5 km, 50 minut wejścia, godzina. Taka w sam raz rodzinna. Ruszamy czarnym szlakiem spod kościółka. Później będziemy wchodzić w niebieski. Parking na dole, bus jest. Więc co? W górę serca. Na początku musimy się przebić przez kilka zabudowań. Szlak nie jest oznaczony, więc dużo uwagi trzeba i sprawdzenia wcześniej. Mamy aurę zimową. To jest ten plus. Jeszcze miniemy ostatnie domy. Już wchodzimy w las.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Biegnę, kochani. Do ciebie zawsze biegnę.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have.
Trochę w tym wszystkim oszukiwaliśmy. Zaczęliśmy czarnym szlakiem i tam, jak wam na dole pokazałem, przez domy do góry omijamy czarny szlak. Idziemy w ogóle inną drogą. Nie robimy pętli, przecinamy, ze względu na to, że tutaj turyści nie łażą. Nasza rogata dusza się ukazała, a widoki też są fajne. Dobra, schodzimy z polnej drogi. Koniec oszukaństwa. Wchodzimy już na zielony szlak. Zielony? Niebieski. Daltonista jestem. A tutaj takie piękne widoki. Ławeczka na posiadówkę była. A my idziemy dalej do góry. W górę serca. Dobra, na potwierdzenie, w jaki szlak weszliśmy, żeby było niebieski. A my dalej drogą.
Dla kobiet turkusowy.
O, tego nie znałem.
Widzisz?
Prawie jak twoja czapka.
Albo morski.
Jak twoja czapka. Ruszamy.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna Dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
I do Wielkanocy.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning.
Nie wiem, czy będzie widać na GPS-ie, ale właśnie tym szlakiem czarnym, jak na początku zaczynaliśmy, byście wyszli tutaj. Bogdanówka 15 minut, czyli wejście około 25 minut czarnym szlakiem. A my, jak zwykle, po swojemu na dzidę.
Jak zwykle.
I mamy to. Kosowska Góra. Tam na dole polana jest piękna widokowa. Zrobimy ją z drona. A my ze znacznika pod następny znacznik. Co wam powiem? Aha, ciekawostki. Północna strona góry. Okopy niemieckie jeszcze zachowane, tam można zobaczyć. Zbudowane w 1944. Na samej górze toczyły się 28 stycznia 1945 stoczyły się tu walki. Koskowa Góra 867. Beskid Myślenicki. Ktoś przekreślił Makowski. A my teraz idziemy na polanę. Na rosołek, który przydźwigaliśmy ze sobą z dołu. W górę serca i do następnego razu.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Jesteśmy.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two Two hearts running wild.
Idziecie
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.